Dzień dobry, dzień dobry. Na śniadanie robię dzisiaj omlety, ale ja akurat wytrawnie. Mam ochotę go zjeść z bakłażanami, cebulą oraz pomidorkami. Pokroiłam już sobie tutaj awokado.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you.
Omlet gotowy z awokado, rukolą i pomidorkami cherry. Oczywiście możecie różne wariacje omletów uskuteczniać i na słodko. Z awokado też bardzo fajnie pasuje na słodko. <laughs> Zobaczcie, jak ja wyglądam, bo przed chwilą zobaczyłam, że ptaki nie mają jedzenia i szybko poszłam je dokarmić. Oczywiście nie zdążyłam ubrać, zobaczyłam, że głodują i szybko chciałam im pomóc. Tak w ogóle to dorwałam świetne rzeczy w Lidlu, więc muszę Wam je koniecznie pokazać, bo czaiłam się na coś takiego już od w sumie 2 lat, może 3. I tym razem jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że biorę. Całe chyba 2 sztuki akurat w tym Lidlu, w którym byłam. Więc zobaczcie, co tam upolowałam świątecznego. Wiecie, że ja uwielbiam świąteczne dekoracje. Jest taki laser na dom, oprócz dekoracji typu gwiazdki, choinki, bałwanki, śnieżynki, to są też kropki, więc pomyślałam, że posłuży mi przy okazji innych jakichś eventów rodzinnych i nie tylko. W zestawie mamy podstawkę i szpikulec. Będę musiała to tylko jakoś zabezpieczyć i pokażę Wam za chwilę, jak to działa, jak to wygląda, ale obstawiam, że większość <laughs> osób to zna doskonale i jest to duże ułatwienie, jeżeli chcecie udekorować swój dom czy tam balkon, bo w zasadzie to jest jedyna rzecz, którą możemy włączyć i od razu mamy super oświetlenie, także 99 zł w Lidlu. I jeszcze wzięłam też coś, na co się czaiłam od jakiegoś czasu i myślałam o tym. Mam akurat idealną sposobność przed domem, żeby coś takiego zamontować. I było światło ciepłe i światło zimne takich węży. Są to węże LED, też 99 zł, więc to nie jest mało, ale myślę, że to za chwilę będzie jeszcze droższe. I dwa ostatnie z ciepłym światłem wzięłam akurat w tym Lidlu, w którym byłam. Bardzo możliwe, że jest dużo takich jeszcze węży w innych sklepach. No i też było dość sporo światełek przeróżnych do środka, na zewnątrz. Oczywiście nie wspominam już o ozdobach i innych takich, więc wzięłam dwie paczki i będziemy montować. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że to jest całkiem proste, ale w sumie dam Wam znać. I nie musi to być oczywiście tylko na jakieś tam choinki czy doniczki, czy jakieś słupy i tak dalej, i tak dalej, bo można to spokojnie wykorzystać również podczas jakichś innych spotkań. Wydaje mi się, że takie ciepłe światło idealnie się sprawdza przez cały rok. Chociaż my chowamy te światełka, ale na przykład gdyby to była jakaś impreza, jakiś event, który robimy sobie w ogródku czy coś, to węże świetlne, <laughs> chciałam już powiedzieć ogrodowe, węże świetlne mogą się do tego idealnie sprawdzić. Także już wiecie, jakie są moje znaleziska, <laughs> z których się bardzo cieszę, z Lidla. I jeszcze wzięłam to, co widzieliście, ozdoby świąteczne.
I teraz bym chciała z Wami otworzyć moje zamówienie z Zalando, bo wzięłam sobie taki sweter, który mi się spodobał na stronie. Ale dlaczego przyszedł jeden? Bo ja sobie zamówiłam dwa, czarny i beżowy. A przyszedł jeden, dlaczego? Aha, bo ten drugi zamówiłam sobie z innego kraju i on jeszcze do mnie nie dotarł, ale to Wam pokażę. Jest to sweter z Max Mary z wełny. I trafiłam akurat na promocję z kodami i tak dalej. Zawsze można to zwrócić. Max Mara ma trochę zawyżone rozmiary. Dlatego ja wzięłam sobie XS i będzie to delikatnie oversize'owe. Jest to piękny kolor. Bałam się trochę, jeżeli chodzi o kolor na stronie, bo zastanawiałam się, czy on nie będzie zbyt taki zielono-beżowy, bo przynajmniej tak na zdjęciach wyglądał, ale widzę, że to jest taki idealny kamel, którego szukam. Bardzo fajnie będzie się sprawdzał do leginsów i do jeansów. Pytacie się często o te jeansy moje. Ja je uwielbiam i w zasadzie ich praktycznie nie zdejmuję. Ja już Wam mówiłam wcześniej, to są jeansy z 303 Avenue. Uważam, że mają świetny krój, świetny stan, świetny kolor, tylko że te jeansy to jest 100% bawełna. A więc jeżeli chcecie, żeby te jeansy Wam się trochę rozciągnęły, to to zupełnie nie są jeansy dla Was, bo one się na pewno nie rozciągają. Ja je prałam już milion razy i one są cały czas takie same. Cały czas tak samo wyglądają, ale z tym 303 Avenue mam taki problem, że zazwyczaj te wszystkie góry są w rozmiarze one size i bywa, że są dla mnie za duże. W zasadzie w większości chyba moich zamówień te góry są trochę za duże, a te jeansy są od XS do XL, jeżeli dobrze pamiętam. Także warto jest polować na jakieś okazje, bo warto jest się w nie zaopatrzyć, a zawsze możecie zwrócić, jak Wam tam coś nie podpasuje. No dobra, sweter, 100% wełna. Jedyny problem z tymi swetrami według mnie jest taki, że trzeba je prać ręcznie, a ja nienawidzę tego robić. I to mnie tylko powstrzymuje, bo widziałam taki sweter na lotnisku, trochę inny kolor, taki bardziej owsiankowy i trochę inny wzór, bo ten jest powiedzmy mniej gryzący, jeżeli ktoś w ogóle zwraca na to uwagę, chociaż mnie tam ten sweter w ogóle nie gryzł, natomiast on był z takiego innego rodzaju faktury po prostu. To ten jest bardzo miły, taki totalnie ponadczasowy i ja sobie wzięłam taki beżowy i czarny. Ten czarny jeszcze do mnie nie doszedł, ponieważ, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, zamawiałam go i musiałam dopłacić za wysyłkę 4,50. No ale jak przyjdzie, to Wam wszystko pokażę. Teraz go przymierzę i Zastanowię się, <laughs> czy go wziąć, czy nie, ale widzę, że on będzie trochę oversize'owy. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Do leginsów bardzo dobrze. I to jest taki sweter, który można nosić do jeansów, do eleganckich spodni. Właśnie taki fajny materiał, bo ten, który Wam pokazywałam na lotnisku w przebitce w pierwszym vlogmasie, który znalazłam, on był taki, powiedziałabym, bardziej casualowo-sportowy, a ten jest taki ponadczasowy do wszystkiego. Także się zaraz przekonamy. Ja mam niestety ten problem, że jestem niska i wszystkie te rzeczy są dla mnie za duże, więc ten sweter jest dla mnie trochę za duży. Mogłabym liczyć na to, że się skurczy, <laughs> ale no nie chciałabym w żaden sposób ryzykować przy tego typu swetrze. I jak widzicie, jest trochę oversize'owy. Oczywiście, no można się przyczepiać do tego, bo bardzo dobrze się w nim czuję, jest super miły, zupełnie nie gryzie. I to jest bardzo fajna kolorystyka tego swetra, taka do wszystkiego dosłownie. I ten golf nie uciska, nie ciągnie, nie jest zbyt dopasowany do ciała, bo czasami te golfy dopasowane kiepsko się układają. I jest lekki, bardzo, bardzo lekki jest ten sweter. Ma idealny kolor, tylko że jest oversize'owy, taki, nie wiem czy nie za bardzo oversize'owy, ale kolor jest ekstra. Były, wiecie co, jakie kolory? Kości słoniowej, taki szary, bardziej gołębi. Do tego właśnie kamelowy i czarny. I jeszcze chyba był granatowy, ale dokładnie nie pamiętam. Mam nadzieję, że ten czarny mi dzisiaj przyjdzie, więc pokażę Wam wszystko w jednym filmie. Natomiast jestem pod wrażeniem jakości. Bardzo ładny, no ładny, super, tylko że może zbyt oversize'owy. I musimy się zastanowić. Ja się muszę przejrzeć w podglądzie i dam Wam znać, czy polecam go, czy nie. Ale jeżeli chodzi o dotyk, kolor, jakość, no to jak najbardziej. Natomiast z tym rozmiarem jest różnie, a to jest najmniejszy rozmiar XS, nie było mniejszych i dlatego się wahałam, ale na Zalando jest całkiem spoko ta polityka zwrotów, bo macie 100 dni na zwrot, więc można się pokusić, żeby coś kupić i później to zwrócić, jak Wam nie pasuje. Jeżeli oglądaliście mój haul z Primarka, to wiecie, że każdemu z moich bliskich postanowiłam podarować kulę do kąpieli jako dodatek. Można też takie kule skomponować, kupić jakiś koszyczek, kulę, turban, czepek i tak dalej, i tak dalej, ale można też zrobić taki mały drobiazg z przesłaniem, ponieważ wiecie, że ja robię w tym roku Wigilię dla moich bliskich i chciałabym, żeby dostali jeszcze coś, czego się zupełnie nie spodziewają, czyli na przykład kulę do kąpieli oraz jakąś książkę.
I myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, bo im ktoś jest starszy, tym najbardziej ceni sobie czas. Jane Austen, jej racjonalne romanse, do tego kula do kąpieli, do tego jakiś czepek albo jakiś fajny kosmetyk. Ja też planowałam, żeby podjechać do Yves Rocher, bo oni mają super te zestawy, one są pięknie pakowane i to zawsze cieszy, a oprócz tego mają też fajne opakowania takie ekologiczne. Na przykład w tamtym roku pokazywałam Wam karmnik. W karmniku można było, takim dla ptaków, można było schować jakieś kosmetyki, podarować komuś i później jakby z tego opakowania zrobić użytek, bo karmnik można zawiesić i dokarmiać ptaki zimą. Lub jakieś takie bombki, gwiazdki, fajna sprawa, albo dla wujka. Architekt jutra, kula do kąpieli, do tego jakiś kubek i gorąca czekolada. Myślę, że to też fajny zestaw, albo jakieś czekoladki z pomarańczami, jeżeli ktoś na przykład ma słodki ząb, to chętnie coś takiego zje, lub właśnie jakiś kosmetyk, mydełko, olejek, to co tam lubią nasi bliscy. Książka przyjaźni, turban na głowę, albo jakaś odżywka do włosów, kula do kąpieli, czy szelest Małgorzata Sobczak, jakaś fajna filiżanka, bo są takie osoby, które zbierają filiżanki, albo jakaś filiżanka, dzwonuszek, zimowa herbata i ta książka Kula, czy All I Want for Christmas, kula, do tego do kąpieli i czapka. O! I myślę, że zestaw jest idealny, bo warto jest obdarowywać swoich bliskich. Ja wiem, że są takie osoby, które zupełnie sobie nie dają żadnych prezentów, ale one nie muszą być drogie, a mogą sprawić komuś wiele radości. Taki drobiazg, typu kula do kąpieli, która świetnie wygląda, a kosztuje na przykład 6 zł, tak jak widzieliście. I książka, czy można komuś podarować jakąś książkę z przepisami. Moja mama lubi Jimmy'ego Olivera, do tego jakaś, powiedzmy, rękawica kuchenna, ściereczka, czy nie wiem, jakieś naczynie do kuchni, nawet z Pepco, taka brytwanka do pieczenia, biała. Może to nie jest jakoś bardzo za dużo, ale coś, co wykorzysta, co jest praktyczne i będzie ją cieszyć. I za każdym razem, jak na przykład będzie sobie coś tam robiła w kuchni i będzie użyła tych przedmiotów, to pomyśli sobie o tych świętach, jak było fajnie. Znaczy, mam nadzieję, <laughs> że będzie fajnie i będzie to wspominać. Ja na przykład dlatego też zbieram bombki, bo z różnych części świata, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę taka fajna chwila, kiedy ubieramy choinkę i wspominamy te wszystkie podróże i tak jest co roku. I dla mnie to jest super cenne, bo są osoby, które zbierają magnesy, znaczki, I nie tylko filiżanki, to też myślę, że jest bardzo fajny sposób na wspomnienia, bo pijemy herbatę czy kubek. Ja bardzo lubię od kogoś dostawać kubek, bo wtedy też sobie myślę o tej osobie. Ja mam na przykład takie kubki od Magdy, które dostałam, które mi kupiła w Pepco i piję z nich cały rok. Te kubki są już takie mocno zdarte. Czy ja tutaj je mam? Jeden. On był czerwony. Ale ja korzystam z niego cały rok i za każdym razem jak go wyciągam z szafy, to sobie myślę o niej. Więc warto jest sobie zaplanować taki prezent i to nie musi być wcale, tak jak mówię, drogie. A może być dla kogoś wielką przyjemnością z otwierania i później z używania tego. Poczyta książkę, napije się z kubka herbatkę, albo kawę, albo czekoladę. To tam wybierzecie.
Kochani, dogrywam następnego dnia, bo chciałam w jednym filmie Wam pokazać te dwa swetry. I teraz tak. Ten sweter jest dokładnie z tej samej serii, ma ten sam rozmiar, ale jest <laughs> zupełnie inny. To znaczy jest trochę mniejszy, bym powiedziała, delikatnie, ma trochę inną strukturę, mimo że jest też 100% wełna, bo on nie jest taki lejący się, ale jest przyjemny w dotyku i zdecydowanie lepiej leży. To znaczy nie jest taki, jak możecie zauważyć, oversize'owy. Taki idealny i w ogóle ten kolor, to jest taki luksusowy czarny kolor. Bardzo mi się podoba. Ja też te swetry kupiłam na super promocji. Dlatego szkoda mi jest zwracać tamten sweter, natomiast tamten jest trochę za duży, a ten jest właśnie bardzo dobry, bym powiedziała. Także taki update, jeżeli chodzi o swetry, bo chciałam Wam dać znać. Wiem, że wiele osób teraz też zwraca uwagę na składy i woli sobie kupić coś lepszego. Mniej, a więcej. Szukałam bardzo długo czarnego swetra i w sumie czarny sweter zawsze był jakiś nie taki, to znaczy kiepski skład, no bo na czarnym, czarny to musi być naprawdę bardzo dobry materiał, żeby to jakoś wyglądało, bo często ten czarny się zmychaci, zaraz się zacznie pylić i tak dalej, i tak dalej, więc dlatego ja długo szukam i myślę, że ten sweter zostawię. Nie wiem jak z tamtym, ale zobaczymy, co mi napiszecie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za Wasze zaangażowanie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo duża motywacja do nagrywania. Trzymajcie się ciepło i do miłego. Zobaczenia. Pa, pa.